Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj przekaz w temacie co do Ciebie idzie. Jest to czytanie bezczasowe, czyli w tym momencie, w którym to odsłuchasz, to jest y, dla Ciebie. E, przypominam tylko, że dziesiątego marca zaczyna się kurs Tarota i zostało jedno wolne miejsce, więc można się jeszcze zapisać. I wszystkie informacje są u mnie pod adresem e-mail czytania dla duszy małpa gmail kropka com. Ok, to tyle jeżeli chodzi o wstęp. I zaczynamy czytanie. Tutaj są trzy karty do wyboru. Ten kruk to jest jedyneczka. Jeden. Weź to, co Cię przyciąga najbardziej. Dwa. Być może zawsze bierzesz y, tą samą opcję i tak też jest ok. Czyli na przykład zawsze Ciebie ciągnie do jedynki, czy tam trójki. To tak jest ok. <clears throat> Tylko damy trzy i dwa. Kruk. Kruk czterdzieści cztery. I teraz tak, perfekcyjny sztorm. Być może ten sztorm masz teraz, czyli jakieś zawirowania, jakiś chaos, a to jest tylko po to, żebyś ty ruszył do przodu ze swoim życiem. Bo tu jest odważny krok ku życiu. Mogą pojawiać się nowe możliwości, jak najbardziej. Być może ten sztorm pojawi się wkrótce, tak? Albo poczujesz taki impuls do działania, do czegoś, co wcześniej jedyneczko nie dało rady zrobić. Teraz nagle poczujesz, dobra, robię, działam, robię ten krok do przodu. Pomimo to, że dla niektórych to faktycznie jakieś tutaj zawirowanie, chaos może być, to na razie energie są tutaj bardzo pozytywne, przynajmniej ja tak odczuwam, zwłaszcza że druga karta jest pozytywną kartą, bo to jest energia wzrastająca. Energia idzie do góry, rozkręcasz momentum. Być może już to się zaczęło, to yy, wygląda w ten sposób, że pojawia się jakieś pozytywne wydarzenie i ty rozkręcasz momentum dalszych pozytywnych wydarzeń. Tak? Bo tutaj ja to widzę pozytywnie, nie negatywnie, że rozkręcasz momentum negatywnych wydarzeń, tego nie widzę. Albo już było te pierwsze takie pozytywne wydarzenie, ono nie musi być duże. E, to może być nawet jakaś decyzja, że z czymś idę do przodu, że zmieniam pracę albo zmieniam coś w sobie i już energia się rusza, tak? I w ten sposób to widzę. To jest albo za chwilę już, albo już pewne rzeczy się jakby u Ciebie dzieją. Jeszcze zobaczymy sobie z energii e, wyroczni za chwileczkę, a ta tarotowa. Co idzie do Ciebie? Rycerz mieczy, królowa buław, czwórka kielichów. No właśnie, wychodzenie. Tu jest wychodzenie, moi drodzy. E, Z energii mm, obojętności, stagnacji, apatii, tego, co nie wyszło. Hmm? I być może jeszcze coś tutaj nie wyjdzie, ale wy z tego będziecie wychodzić. To jest środkowa karta. I tak naprawdę ten rozkład tutaj wskazuje, że ty będziesz przekraczać granice w swojej głowie, bariery. Rycerz Mieczy o tym mówi. On mówi o ruszaniu do przodu, bo przekraczasz właśnie te bariery, które były wcześniej stworzone przez ciebie i zmieniasz sposób myślenia, podejścia. O tym mówi szóstka mieczy. To jest taka przeprawa mentalna, zostawianie też pewnych rzeczy za sobą, tak? Ale to może być właśnie zostawianie tych smutnych energii, tego skupiania się na tym, co nie wychodzi, bo zobaczcie, tutaj ta kobieta jest smutna, bo ona widzi ten jeden pusty kielich. Nie widzi tych trzech pełnych, tak? I wy w takiej energii być może teraz jesteście, albo byliście niedawno i teraz już jest na przykład lepiej i wy rozkręcacie te pozytywne momentum, bo to, co do was idzie tutaj, to jest dziewiątka kielichów. To jest poczucie spełnienia, to jest poczucie radości, branie życia pełną piersią, piersią albo spełnienie jakiejś intencji. Hmm? I jeszcze jest w rozkładzie Królowa Buław i Królowa Buław może odnosić się ogólnie do działania, do takiego inspirującego działania, do kreatywności, ale również może mówić o tym, że jakaś kobieta Was zainspiruje, coś Wam pokaże i to może być ten bodziec do tego tutaj działania, przechodzenia tych swoich barier. Rozkład widzę pozytywnie, ale zobaczymy jeszcze sobie dalej z dwóch wyroczni. Co idzie do Ciebie? Jedyneczko. Uzdrowienie i to uzdrowienie zaraz Wam pokażę. Mhm. W dobrą stronę idziecie. Pod spodem w ogóle macie kartę afirmacji, macie kartę omenu, co mi tutaj też pasuje. Powiem Wam tak, Wy idziecie w stronę uzdrawiania czegoś. Ta karta czasami dotyczy uzdrawiania spraw rodowych albo miłosnych relacji, ale nie tylko, bo tutaj każdą sferę życia możecie jakby e, uzdrawiać. Może być na tej zasadzie, że Wy uzdrawiacie mm, chociażby swoje finanse na przykład, ale gdzieś odcinacie się od tych rodowych e, przekonań, blokad i tak dalej i tak dalej. To czytanie może oczywiście też dotyczyć osób, które były na lutowych medytacjach dotyczących uzdrawiania ran, czy finansów i prosperity. E, I jeżeli w marcu oczywiście wysłuchujecie to. I teraz to się w tle dogrywa i jakby faktycznie ruszacie dalej, bo tu faktycznie energie się jakby uzdrawiają, coś puszczacie i idziecie w stronę spełnienia waszej intencji, bo jest typowo spadająca gwiazda.
Czyli spełniona intencja. W tą stronę jakby idziecie. Pod spodem jest karta afirmacji. I ta karta mówi o tym, że jakby otwierają się przed tobą drzwi, ścieżki, które wcześniej były zamknięte. Jest to związane właśnie z twoimi afirmacjami, intencjami, bo pamiętajcie, że my cały czas afirmujemy poprzez myślenie, tak? Czyli jakaś twoja intencja została wysłana do wszechświata, ścieżka została oczyszczona i otwierają się drzwi do spełnienia tej intencji. I być może teraz nawet dostajecie jakieś przekazy, znaki, czy jakieś sny, w których są informacje, że to, co chcecie, już się jakby zbliża, albo będziecie w najbliższym czasie takie coś dostawać. Tutaj jest jakiś odpoczynek, receptywność. No właśnie, jest ta dualność, czyli możecie, moi drodzy, możecie mieć jeszcze takie spadki energetyczne, spadki nastroju, możecie popadać w zwątpienia, bo jest karta dualności, tak? Czy mogą przychodzić pozytywne i negatywne wydarzenia. Jest karta receptywności, czyli wy będziecie się wyciszać, będziecie bardziej w sobie i będziecie mniej działali tutaj. Będziecie działali tylko w inspirujący sposób, co jest tak de facto najlepszym działaniem, czyli te inspirujące działanie. Będziecie słuchali również wszelkich podszeptów, intuicji i tak dalej, i tak dalej. Ale trzecia karta mówi o tym, że jeszcze coś tutaj trzeba pokopać w podświadomości i ta praca z podświadomością, z przekonaniami, być może z rodem, tutaj jest przed Wami jeszcze, czyli to jeszcze przyjdzie jakby uzdrawiania praca z tym. Ok, to tyle jeżeli chodzi o jeden. Dwójeczka. Kurz diabła. Wychodzenie ze stagnacji, czyli Wy będziecie ogólnie wychodzić ze stagnacji, ruszać do przodu, ale niestety będzie to, być może już to się nawet dzieje, będzie to poprzez jakieś trudne sytuacje. Bo Wy czegoś nie robicie od pewnego czasu, co powinniście zrobić, dostajecie na przykład sygnały, że powinniście to zrobić i przyjdzie jakiś chaos, jakieś zawirowania, jakieś emocje przyjdą po to, żebyście ruszyli do przodu. Byś, byście być może podjęli jakieś decyzje, jakieś kroki. Druga karta jakby to potwierdza, bo ona mówi o tym, że wprowadź miłość do danej sytuacji, czyli pojawi się jakaś sytuacja, ee, która dla Ciebie będzie po prostu trudna i ją trzeba będzie zaakceptować. Emocjonalnie jakby gdzieś tutaj ukoić siebie. Trzeba będzie. Ale ta sytuacja, która się tu pojawi, być może ona się już zaczęła, ta sytuacja, ona ma cię tylko wyrwać do przodu. I tak de facto to od ciebie zależy, czy wykorzystasz potencjał tej sytuacji. Hmm?
Bo możesz albo rozpaczać z tego powodu, albo nie wykorzystać. Nie wykorzystać w ten sposób, że na przykład chcesz, myślisz o zmianie pracy, tak? Bo coś tam nie wychodzi lub y, mocno w relacji miłosnej ci nie wychodzi i przychodzi kolejny kryzys, trudna sytuacja, czy w relacji, czy w pracy, czy gdzieś indziej, tak? I od ciebie zależy, czy faktycznie zdecydujesz się, dobra, to zostawiam to i idę, czy chcesz to przeczekać. Ewentualnie, że nie wiem, twój partner zostawia cię albo y, szef daje ci zwolnienie, to wtedy nie masz opcji. Po prostu zostałaś dwójeczko postawiona przed faktem dokonanym. Ale część z Was będzie miała tutaj opcję i tą opcję warto wykorzystać jako właśnie ruch do przodu, wychodzenie ze stagnacji. Co idzie do Ciebie? No właśnie, dziewiątka buław, jakieś wyzwania, ale one mają Cię tylko otworzyć na nowe, dokładnie tak. Jeżeli teraz masz wyzwania i Twoją śmierć, czyli Twoją transformację, tu są wyzwania. Jeżeli teraz masz wyzwania, no to ta karta mówi typowo, idzie światełko w tunelu. Jeżeli pojawi się wyzwanie, czyli ten chaos, to jest tylko po to, tak jak powiedziałam, do nowego. As Pentakli to jest coś nowego, nowa ścieżka, czy to rozwojowa, czy to dotycząca pracy, czy gdzieś tam nawet jakaś zmiana miejsca zamieszkania. Wszędzie są młode energie, zobaczcie, paź buław i jest głupiec. To jest coś nowego dla siebie, ale dwójeczko, ty jesteś też jakby wołana do transformacji, bo tu jest karta śmierci. I ty będziesz się transformować. Hmm? Jakby przyjdą być może narzędzia, przyjdą do tej transformacji, być może ludzie się pojawią, którzy mogą być dla ciebie tym drogowskazem do tej transformacji. Coś na pewno się tutaj pojawi. Co tutaj jeszcze do ciebie idzie? Dwójeczka. Bycie sensytywnym. Mhm. Okej, bądź, yy, wiecie, jakby dwójeczko. Ty jesteś w stanie zobaczyć coś, czego nie widziałaś wcześniej. Gdzie miałaś klapki na oczach. I to może być w każdym tak de facto filarze życia. Może to dotyczyć ogólnie twojego rozwoju albo pracy. Miłości też nie wykluczam, bo jakby As Pentakli zazwyczaj dotyczy rozwoju, ścieżki życiowej, pracy, ale może też dotyczyć jak najbardziej yy, może też dotyczyć jak najbardziej relacji na przykład. Yy, I zobaczysz coś, co wcześniej dla ciebie nie było być może oczywiste, tak? I jest tutaj pewna mocna wrażliwość, czyli z jednej strony sensytywność, czyli odbieranie, właśnie słuchanie tej swojej intuicji, tak, dostrzeganie coś, co wcześniej czego nie widziałaś, dwójeczka, ale z drugiej strony może być ta nadwrażliwość i dużo emocji. Ale trzecia karta jest piękną kartą, bo ona mówi, że wszystko to związane jest z twoją jakąś intencją, z jakąś afirmacją. I to tak wygląda, że to, co się będzie działo, to ma ci otworzyć ścieżkę.
do tego, co chcesz w swoim życiu, a czasami trzeba coś po prostu zostawić. Chcesz na przykład rozwijać się w pracy, więcej zarabiać, ale w tej obecnej nie ma takiej możliwości. Po prostu trzeba z niej odejść albo tracisz tą pracę. I to jest tylko związane z Twoją intencją, afirmacją. No, przechodzą emocje typowo ogóreczki. Ale tutaj dokładnie, tutaj coś zadziewa się na długi okres Twojego jakby życia. Hmm? Jest karta <laughs> ogóreczki, to są karta typowo emocji, ale ta karta mówi o tym, uspokój się, zobaczysz, wszystko się rozwiąże na Twoją korzyść. Niekoniecznie tak, jak Ty chcesz, bo o to właśnie chodzi, że to niekoniecznie ma być tak, jak Ty chcesz, bo to ma być dla Twojego najwyższego dobra, a my nie zawsze chcemy to, co najlepsze jest, tak? I ta karta mówi o tym, że to, co się będzie rozgrywało, to zadziała na długie lata w Twoim życiu, więc podejmij dobre decyzje. Kopanie w podświadomości. Hmm? Czy ja bym powiedziała, że Ty tu będziesz dochodzić do programów podświadomości i oczywiście od Ciebie będzie zależało, czy to będziesz chciała dwójeczko przepracować, czy nie, ale tu są typowo wychodzące programy podświadomości, przekonania, jakieś trudne emocje. Mogą wychodzić z czasów dzieciństwa, czy nawet z ostatnich kilku lat na przykład, bo ta karta długowieczności jak najbardziej może dotyczyć tego, że coś zalega w Tobie już długo i teraz czas na uwolnienie jest tego. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwa. Dobra. Trójeczki. Most do nieba. Możliwości. Taka tam mówi, że to, co idzie dla Ciebie, to jest dwie opcje to są. To jest możliwość pogodzenia się z jakąś osobą, z którą jesteś w konflikcie, tak? Albo na podpisanie jakiegoś kontraktu biznesowego. Jak najbardziej, to jest pierwsza opcja. A druga opcja jest taka, to przyjdzie możliwość na coś dużego. Także to będzie to coś innego, bo ta karta nie, nie, nie mówi o jednym obszarze życia. E, możesz dostać na przykład, nie wiem, propozycję jakiejś super pracy na przykład, tak? Albo propozycję e, przeprowadzki gdzieś. Hmm? Hmm, kupna mieszkania. Różne to rzeczy mogą być. Hmm? Czyli jakby możliwość otrzymania czegoś dużego od losu, ale ta karta mówi o tym, że od Ciebie będzie zależało, czy to wykorzystasz, czy nie. Możliwość się pojawia i to może możliwość mm, przerosnąć nawet Twoje oczekiwania, hmm? Ale to Ty musisz zdecydować się na to. Eee, chociaż według mnie się zdecydujesz, ponieważ druga karta mówi o tym, że będziesz wychodzić ze strefy komfortu, czyli z miejsca, w którym jesteś. I to może być, tak jak powiedziałam, nowa praca, coś, jakieś zmiany w relacjach, tak? Ogólnie w życiu. To różne rzeczy mogą być, mogą Was po prostu te rzeczy zaskoczyć. Co do Ciebie idzie.
Może dla niektórych być coś takiego, że nawet jeszcze sobie o tym za bardzo nie myślisz i to nagle się pojawia i to po prostu Was zaskakuje. Trójeczki, co do Ciebie idzie, trójeczko? Król Pentakli, jest karta śmierci, trójka Pentakli, więc ja tu chyba najbardziej widzę finanse, zarabianie, pracę. Bo są same pentaklowe energie, tak? E Jest karta śmierci, to ja bym powiedziała, że Wy tutaj będziecie coś zmieniać, coś transformować, być może coś zostawiać. Niektórzy mogą nawet zostawiać relacje po to, żeby ruszać do przodu. Ale zobaczcie, tu są same energie pentaklowe. Tu może być jakaś współpraca biznesowa, propozycja super pracy, yy, nagle bardzo duże zarobki, jakiś awans, premia, dodatkowa praca, zakładanie działalności, tak? I najbardziej to widzę w pracy i finansach. I jeżeli Wam to nie pasuje, ta praca i finanse, no to widocznie to nie jest dla Was, chociaż, bo pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, chociaż może być tak, że Wy jeszcze o tym nie myślicie i Was po prostu to zaskoczy. Piątka mieczy, wychodzenie z jakichś negatywnych myśli, takiego krytyka, sabotażystę, ale uważaj też, trójeczko, ponieważ ten rozkład może mówić o tym, że dostaniesz jakąś super szansę, ale może przyjść właśnie lęk, obawa, czy sobie poradzę, ten krytyk, sabotażysta. Może też przyjść, może to być w tym negatywie. Zobaczymy, co z kolejnych dwóch wyroczni nam tutaj się pokaże. Co do Ciebie idzie? Trójeczko. Jest karta mistrza. No wychodzenie typowo ze strefy komfortu i bądź cierpliwy. Być może Ty na coś czekasz, bo może chodzić o to. Bardziej chyba chodzi o to. Wychodzenie ze strefy komfortu. Tutaj też niektórzy mogą się zajmować tarotem, bo jest karta tarota, ale dla większości z Was to jest wychodzenie ze strefy komfortu, co jest zgodne z tym tutaj. Hmm? Czyli dwa razy mamy wychodzenie ze strefy komfortu i tutaj mamy kartę mistrza. Ta karta jako pierwsza może podpowiadać, że jakaś osoba będzie dla Ciebie wsparciem, drogowskazem i dzięki temu przewodnikiem, tak? Dzięki temu faktycznie możesz wyjść ze strefy komfortu. Albo Ty na przykład będziesz sobie medytował lub połączysz się ze swoim wewnętrznym mistrzem. Eee, coś pouwalniasz tutaj, co spowoduje, że faktycznie ruszysz do przodu. Jakby tutaj są bardzo duże możliwości, zwłaszcza jeżeli chodzi o pracę i finanse. I powiedziałam, bądź cierpliwy, chociaż chyba nie chodzi tutaj o to, ponieważ yy, jakby wychodzisz ze strefy komfortu, a potem jest szczęśliwy czarny kot. To jest powodzenie, szczęście, więc według mnie, że przy, to, co idzie do ciebie, to jest Te szczęście i to, na co czekałeś. Czyli o to tu może bardziej chodzić, że to, na co czekałeś, ta twoja cierpliwość zostaje ci wynagrodzona i faktycznie poprzez ruszenie ze strefy komfortu, być może podjęcie jakiejś decyzji, przychodzi tutaj do ciebie szczęście i powodzenie życiowe. Trójeczka ma bardzo fajny rozkład. I jeszcze zobaczymy, co do ciebie idzie. No właśnie, jest karta rytuału, co tak naprawdę nie mówi o rytuale, ale mówi o tym, że siły wyższe pracują w tle na to, co chcesz uzyskać, tak jak na jakąś twoją intencję. I w ogóle kukurydza, tak, jest symbolem obfitości, więc tu idzie do ciebie obfitość, zbieranie plonów, ale jeszcze będziesz pogłębiał swoją wiedzę. Być może podnosił kwalifikacje zawodowe, trójeczko będziesz, albo chodził na jakieś kursy rozwojowe, tak, czy kursy pracy nad y, energią. Jest typowo karta wiedzy i dzięki temu, że zdobędziesz i wykorzystasz, bo ważne, żeby wykorzystasz tą wiedzę, jest karta produktywności i najbardziej, tak jak powiedziałam, widzę tutaj pracę i finanse, przychodzą zbiory. Hmm? Czyli tam, gdzie wkładasz swój czas, swoją energię i ta, ta karta zazwyczaj dotyczy właśnie pracy finansów, tam przychodzą zbiory i powodzenie, szczęście właśnie w pracy i finansach. I tutaj są te wielkie możliwości. Innego niestety tutaj rejonu nie widzę i nie będę naciągała, że to jest jakiś inny rejon. Po prostu widzę tu tylko pracę i finanse i tutaj w tym filarze mega możliwości, duża obfitość. Jeżeli myślisz na przykład, żeby przejść na własną działalność, to idź, zrób ten krok do przodu i zobaczysz, jak to się szybko zacznie rozwijać. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o trzy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, pa pa.